Być, tylko patrzeć w oczy jej, czy wysłucha i wszystko będzie okej. Nie wiem nawet, czy odwzajemni miłość mi, będę czekał cały czas. I wy ze mną głośno, uwaga! O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Hej, jesteśmy w Łodzi na Łódź Disco Fest. Właśnie udało nam się <laughs> złapać wokalistę Milano prosto ze sceny. Jak widać zmęczony, ale zadowolony.
Złapać, raczej zatrzyma, zatrzymać. Eee, zmęczony, ale taką pozytywną energią. Ja się bardzo cieszę, kiedy jestem na scenie. Dziś jak była próba, to ja po prostu nie czułem energii. Jeżeli widzę, że są ludzie, którzy się bawią, to chyba nie ma nic lepszego niż, niż reakcja publiczności, która jest takim jakby wskaźnikiem do tego, że jest fajnie.
No właśnie, opowiedz nam, jak publiczność reagowała na twoje przeboje. Bawili się dobrze?
Myślę, że tak. Ja przyznam się szczerze, że pierwszy raz w ogóle coś takiego czułem, żeby tak reagował taki tłum ludzi, prawda, w takiej ogromnej sali. Ja byłem z tego, byłem po prostu, poczułem taki kop, że kurczę, ja muszę to zrobić konkretnie, tak, bo ci ludzie chcą mnie słuchać. Chcą patrzeć na tancerzy, którzy tańczą bardzo dobrze. Przypomnę, że to jest najlepsza formacja taneczna w disco polo.
O, super.
Nagrodzona w, w największym festiwalu w Polsce, czyli w Ostródzie, tak, gdzie jest największy festiwal muzyki tanecznej. Także życzę każdemu z całego serca, żeby przeżył to samo, to co ja dziś przeżyłem.
No, widać, że jesteś dość zestresowany, to może...
Nie, nie zestresowany, bardziej chce mi się pić.
O... <laughs> Dobrze, to nie będziemy cię długo trzymać, tylko powiedz, co słychać u zespołu Milano.
Zespół Milano ym, przygotowywuje już kolejną premierę. W styczniu robimy nowy teledysk do nowej piosenki. Nikt tak nie kocha. Już jest ustalona mniej więcej tak data. Na pewno będzie to w styczniu, także tak, tak żeby przygotować już na wiosnę kolejną energiczną, taneczną i wesołą piosenkę. No oczywiście taką jak my. Jesteśmy na co dzień, prawda? Wesoli, weseli, yy, zabawni yy, i chcemy takie piosenki również przekazywać dla publiczności.
Dzięki wielkie za wywiad.
Ja również dziękuję.
Baśka Barbara, Baśka Barbara, Baśka Barbara, chodź ze mną na browara. Baśka Barbara, Baśka Barbara, Baśka Barbara, chodź ze mną na... Panie, jeden pomysł. Baśka Barbara, Baśka Barbara, Baśka Barbara, chodź ze mną. Baśka Barbara, Baśka Barbara, Baśka Chodź ze mną na...